Panowie, spierdalamy stąd. Mniej więcej te słowa mógłby powiedzieć pies obronny, którego odbieramy z powodu zagłodzenia.
No to co, otwieramy?
Bo pan nie ma karmy, bo pan go nie karmi. Bo go nie karmicie, dlatego jest chudy.
No ja myślę, że jak on był w okolicach nie ugryzie, co? Okej. Trzymaj go.
Rzadko kiedy dorosły bernardyn pozwoliłby obcym ludziom na wejście na jego posesję i zabranie go w ten sposób. Ale Zygmunt wiedział, że to wejście to jest jego jedyna deska ratunku. Jedyna deska ratunku przed tym, by skonał z zagłodzenia, bo w dniu interwencji jego niedowaga wynosiła ponad 40 kilo.
Jeżeli właściciel się decyduje na to, żeby posiadać zwierzę, to musi o nie dbać i tyle. No i a jeżeli nie dba, to ponosi odpowiedzialność i do 3 lat za to grozi.
W tym momencie słyszymy, że taki pies na karmie nie wyżyje i zdechnie, więc właściciel postanowił go nie karmić i żywić powietrzem.
No według mnie ten pies jest zagłodzony. Powiem ci szczerze. Wiesz?
Zagłodzony, zaniedbany, przełysiały, śmierdzący.
Takie są psy właścicielskie, kurwa, w tym kraju.
Tak.
Pewnego dnia zagłodzony z wystającymi kośćmi szkieletu uciekł z gospodarstwa, w którym cierpiał z powodu głodu. I to go uratowało.